Cześć, 29 listopada, słuchajcie, przegląd napraw czas zacząć. Wczoraj tego lewego buta zrobiłem środkiem olejowym i słuchajcie, kolor się ładnie wyrównał. Zamsz jest ładny, taki milszy w dotyku, nie jest sztywny. Słuchajcie, i jest to fajnie, fajnie zrobione. Tutaj są te stare buciki, ten jest stary, <clears throat> ubrudzony, ten po lewej jest wyczyszczony. Tutaj widać, że <clears throat> z tej strony jeszcze taka delikatna plamka jest, ale te buty leżały 2 lata w piwnicy, ponieważ klientka nie odebrała butów i po roku je wyniosłem do piwnicy i one tam też swoje przeszły, że tak powiem. Natomiast ja myślę, bo robiłem próbki, jeszcze będę to sprawdzał, ja myślę, że taką plamę mogłem po całym czyszczeniu szczotkami tych butów i <clears throat> po osuszeniu delikatnym ściereczką mogłem użyć samego koncentratu na ściereczkę czy na szczoteczkę i w tym miejscu tym koncentratem zrobić, ponieważ w innych butach, które naprawiałem, taka jedna plamka była i udało się to fajnie, fajnie wyczyścić, więc myślę, że tutaj też to by sprawdziło się, ale jeżeli się popatrzy na tego buta, on był mniej brudny, to te wszystkie zabrudzenia zeszły, kolor się ładnie wyrównał i myślę, że środek się sprawdził. <clears throat> Natomiast po tym olejowym impregnacie <clears throat> leciutko się kolor wyrównał. <clears throat> Ja się troszeczkę spieszę, bo dzisiaj na 8 muszę iść do lekarza, więc pokażę Wam jeszcze na szybko takie oto buty. O. Widzicie, ile jest past nałożonych. To są niestety nakładane pasty jedna na drugą i nie ściągane jest to mleczkiem, czyli mleczkiem do czyszczenia i ściereczki z mikrofibry. Tutaj trzeba się uzbroić w cierpliwość i trzeba to bardzo dokładnie wyczyścić. Jak zrobię, to pokażę oczywiście w którymś vlogu efekty. Natomiast chcę teraz pokazać te buty, które dostałem na robienie podeszw i obcasów. Już mi się udało wyczyścić, odmalować. Kolor jest świetny. Tak jak patrzyłem na internecie, mniej więcej jak oryginalny. I no to jest skóra olejowana, czyli będę musiał ją zabezpieczyć takim specjalnym środkiem Safira, który jest do skór olejowanych. To sobie odłożę. I teraz te buty górskie. Tam były takie duże ubytki w obcasie, więc te ubytki w obcasie są wypełnione. Nie jest to wypełnione zwykłą mikrogumą, styrogumą, tylko jest to mieszanka mikrogumy z gumą włoska marki Swick. Jest bardzo, bardzo dobrej jakości. No i tutaj Dunlopy.
I tak to się prezentuje. Oczywiście obcas musiał być tak zrobiony mniej więcej jak oryginalnie. O, ten tył uniesiony, jednak żeby przy tych pieszych wędrówkach dobrze się chodziło. Tak więc ten zestaw do czyszczenia cały czas sprawdzam, cały czas testuję. Oczywiście w miarę możliwości, w miarę czasu, za 2, za 3 tygodnie już będę miał na pewno więcej butów wyczyszczonych tym środkiem i coś więcej będę mógł o tym powiedzieć. <clears throat> Jeżeli chodzi o komentarze, to tak, <clears throat> Marek Marecki, w wojsku czyściłem buty. Marek Marecki, w wojsku czyściłam buty. Pastą na bazie wosku na gorąco. Dzisiaj już takich nie robią, tylko jakieś rozcieńczone emulsje. Są takie pasty. Te pasty to trzeba celować, szukać past powyżej 30 zł. One są z terpentyną, z woskami i one jak najbardziej. Ja też czasami na bardzo zniszczone jakieś zadrapania, jak jeszcze jakieś ślady widać, mimo tego, że użyłem <clears throat> jakichś kremów takich wypełniających, to czasami podgrzewam pastę i ją nanoszę na gorąco. Zazwyczaj to w swoich butach robię, ponieważ później <clears throat> ja na przykład mam łatwość, żeby tam zdjąć jakieś nadmiary i żeby wiedzieć, że trzeba to zrobić. I myślę, że można znaleźć spokojnie takie pasty. Grzegorz. A który klej posłuży do rekonstrukcji podeszwy Lowa? Przyklejenie łatek w niektórych bieżników, mniej więcej po 3-4 mm kauczuku. <clears throat> Ja ogólnie jestem przeciwnikiem, żeby doklejać jakieś małe fragmenty, gdzieś tam jakaś podeszwa odpadła. Takie rzeczy to myślę, że na takim szybkim kleju cyjanoakrylowym i mocno pod prasą ścisnąć. Bardzo szybko to trzeba robić, czyli już mieć pod prasą but, przygotować miejsce i to przylepić. Są też te kleje z Reni, na przykład ten, co sprzedaję na Allegro, ale na takie małe fragmenty nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Ja zazwyczaj szlifuję całą podeszwę i robię na przykład do takich butów górskich, na przykład użyłbym takiej 10 mm podeszwy Vibrama z grubym bieżnikiem i wtedy jak się to zeszlifuje na równo, na gładziutko, tutaj też trzeba troszeczkę zdrasać, to wtedy ta powierzchnia klejenia jest duża i tutaj czy gdzieś chodzicie po terenie, czy jakiś kamień, czy coś, no to się jako całe trzyma. Natomiast jak jakieś fragmenty będziesz chciał doklejać, niekoniecznie. Jeżeli fragment doklejać, ja bym użył ten klej, który też sprzedaję na Allegro, z tym, że trzeba bardzo dobrze przygotować powierzchnię, odtłuścić i po naniesieniu kleju szybko to nawet palcem rozsmarować, przyłożyć i od razu dociskać mocno, bo to on od razu po rozsmarowaniu ten klej zaczyna już łączyć się, aktywować się, temperatura już się zwiększa i to musi być, że tak powiem, szybka piłka. <clears throat> Proszę nagrać tak, nagrałem. Aha, z tych butów, tamtych co pokazywałem. Tak, wiecie co, no telefon mogę sobie rozstawić, mogę to szybko nagrać, gorzej z tym później, żeby to poskładać i wrzucić. Ja myślę, że to będzie taki nowa playlista i tam będzie parę odcinków etapami, jak to robię. Na tyle, ile mam możliwości, żeby tak fajnie jakiś film nagrać, to musiałbym się zamknąć na warsztacie po prostu i parę dni sobie tutaj siedzieć, nagrywać, nie obsługiwać ludzi, nie dorabiać kluczy, na co sobie jeszcze nie mogę pozwolić niestety. Dobra, muszę uciekać. Miłego dnia, ja spieszę się do lekarza. Cześć.